Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj poniedziałek, 25 listopada, a to jest ostatni poniedziałek we Wstawakach w tym roku, bo w tym tygodniu kończy się rok. Ale to sobie jeszcze będziemy tłumaczyć. Zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, bądźcie bardzo serdecznie przywitani na początku tego tygodnia. Jest to ostatni tydzień wstawakowy, dlatego że od przyszłego poniedziałku jest Adwent, a to znaczy, że zaczyna się w kościele nowy rok liturgiczny, a to znaczy, że w ogóle zaczyna się nowy rok. Czyli mamy ostatni poniedziałek tego roku. Robimy ostatni tydzień i jedziemy oczywiście dzisiaj z cytatu z takich filmów, jak zawsze, bohatersko, dziwno, nieprawdziwo, bardzo fajnych. Byłem ostatnio w kinie na Terminatorze, tym najnowszym, to jest chyba szósta część bodajże już. Uważam, że jest naprawdę dobry. I będzie dzisiaj cytat właśnie stamtąd. Jest to taka rozmowa, którą prowadzi Grace, czyli taki człowiek trochę taki podrasowany z przyszłości. Chyba nie zdradzam żadnych tam takich tych, no, jak to się mówi, spoilerów z akcji. Rozmawia z kobietą, którą ma uratować, która oczywiście potem ma uratować świat. I mówi do niej następujące zdanie. Jakby tamta ją pyta, dlaczego ona jest taka ważna, dlaczego trzeba ją ratować, dlaczego wysłano z przyszłości kogoś, żeby ją koniecznie jakby, no, przy życiu ocalić. I ona mówi do niej tak. Nauczyłaś nas, że nie ma przyszłości, ale jest to, co z nią zrobimy. Kochani, bardzo proste, bardzo ważne i bardzo mądre zdanie. Moi drodzy, nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zaplanować tego, co będzie w przyszłości. Nie wiemy, co się wydarzy za 15 minut. Oczywiście mamy jakiś plan. Mamy prawdopodobnie na dzisiejszy dzień ułożone takie albo inne zajęcia, tak albo inny pomysł mamy. Chcemy zrobić to albo tamto. Jasne, że życie trzeba jakoś planować. Jasne, że trzeba mieć bardzo konkretne rzeczy do zrealizowania, dlatego że jakby to od nas zależy, co będzie. Właśnie, ale to od nas zależy, co będzie. Kochani, nie ma czegoś takiego jak przyszłość w sensie wdrukowana, wpisana. Nie ma czegoś takiego jak zapisana dla każdego jakaś ścieżka. Ja wiem, że często w kościele posługujemy się takim zdaniem, że Pan Bóg ma dla każdego fantastyczny plan. I uwaga, to jest prawda, tylko trzeba dobrze to zdanie rozumieć. Ten plan nie polega na tym, że Pan Bóg przygotował jakąś konkretną ścieżkę z konkretnymi wydarzeniami, krokami, słowami, nie wiem, zakrętami, którą każdy musi przejść. Jeżeli nie przejdziemy akurat tą ścieżką, to będzie z nami źle. Nie. Plan Pana Boga dla nas polega na tym, że chce, żebyśmy byli szczęśliwi i chce, żebyśmy doświadczali jak najwięcej miłości. I Pan Bóg nieustannie będzie robił wszystko, żeby nam w tym pomóc. Jasne, Wiedząc, jak nas stworzył, wiedząc, co nam dał, kim jesteśmy, jakie mamy cechy, ma dla nas pewne propozycje, bo wie, że akurat to da nam największe szczęście. Ale kochani, to nie znaczy, że jest dla nas jakaś zapisana ścieżka, że jest zapisane coś, co się musi wydarzyć. Nie. To, jaka będzie nasza przyszłość, zależy od nas, od tego, co my z nią zrobimy, od tego, jak my ją ukształtujemy. I kochani, to zdanie jest strasznie ważne. Ta cała seria Terminatora, ona jest taka dosyć śmieszna, no bo wydaje się, że są ludzie, którzy są w stanie, no właśnie, ocalić ludzkość, zrobić jakieś niezwykłe rzeczy, że dlatego trzeba ich uratować, bo bez nich się nic nie wydarzy. Uwaga, to prawda. Ale to, żeby się to mogło wydarzyć, to i tak oni będą musieli podjąć tę decyzję. I to jest właśnie bardzo fajne w tym filmie. To mówi Grace do tej kobiety, że tak, jesteś bardzo ważna, bo ty nam dasz kiedyś nadzieję, pokażesz nam, że możemy zmieniać przyszłość. Ale właśnie, to się nie wydarzy samo, tylko dlatego, że ty jesteś, że ty istniejesz, że ty, no właśnie, że cię ocalimy. Tylko ty będziesz musiała to wszystko zrobić, tego nas nauczyłaś, że trzeba wziąć przyszłość we własne ręce. Kochani, weźmy przyszłość, czyli dzisiejszy dzień już. Dzisiejszy dzień, jutrzejszy dzień, ten tydzień, ostatni tydzień tego roku, weźmy go we własne ręce i zróbmy z tego coś naprawdę dobrego, coś niezwykłego, bo możemy to zrobić. Więc kochani, bierzmy się za przyszłość, bo ona nie istnieje. Istnieje to, co my z nią zrobimy. Moi drodzy, moi kochani, to by było tyle w poniedziałkowym odcinku. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam z Laosu. W sensie, jak to oglądacie, to... Czy ja tu jeszcze jestem? Chyba jeszcze może jestem nawet, ale już wracam. W sensie jestem już w drodze powrotnej do Polski. Ale ten tydzień jeszcze nagrywam sobie właśnie tutaj, więc będą takie dosyć ładne okoliczności przyrody. Zresztą będą trochę dłużej, bo też potem na adwent je przeniesiemy, ale to wam jeszcze kiedyś tam wytłumaczę. Chyba tyle na dzisiaj. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię jak nie wiem co i do zobaczenia już jutro. Z Bogiem. Pa!